W niedzielę siedemnastego sierpnia na basenie w Pieszycach odbyły się pływackie zawody o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Pieszyce. Wydarzenie zorganizowane z myślą o promowaniu aktywnego stylu życia było otwarte dla wszystkich chętnych entuzjastów pływania.
Basen Pieszycki i zawody pływackie. Wykorzystujemy ten obiekt w okresie letnim, korzystamy z niego jako mieszkańcy, ale też staramy się organizować różnego rodzaju wydarzenia, aby naszych mieszkańców zachęcać do tego, żeby korzystali z basenu, ale także, żeby byli aktywni, bo taka, takie, takie pływanie to jest wielka aktywność sportowa. Dlatego bardzo się cieszę, że tyle osób odpowiedziało na nasze zaproszenie, że jesteśmy tutaj. Dziękuję też wszystkim zaangażowanym, dzięki którym te zawody się odbywają, bo to zawsze jest tak, że tego typu rzeczy dzieją się wówczas, kiedy spotyka się pasja i wielkie serce człowieka. Dlatego w tym miejscu bardzo, bardzo wszystkim dziękuję, ale też popatrzcie Państwo, jaki piękny jest nasz basen. To obiekt zabytkowy, bardzo trudno go co roku przygotować do tego, żeby rzeczywiście Wam służył, ale zobaczcie, jak jest pięknie. Myślę, że mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że to jest najpiękniejszy basen w okolicy, nie tylko z uwagi na widoki, ale też na to, co tutaj mamy. No i jest pełnowymiarowym basenem pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć, to się też rzadko zdarza. Dzięki temu możemy tutaj organizować takie wspaniałe imprezy. Zapraszamy.
Jak co roku sprawdza się ta impreza, spotykamy się po raz dziewiąty, także zaczynamy od maluchów, jest sześć kategorii wiekowych i bawimy się. Oczywiście zawody są typowo rekreacyjne, nie, nie stosujemy tu żadnych przepisów Polskiego Związku Pływackiego. Ma to być zabawa dla mieszkańców Pieszyc i okolicznych miejscowości. Przy tak pięknym obiekcie, naprawdę zazdroszczę wam tego obiektu. My mamy w mieście, w Dąbrowie mamy dziesięć basenów krytych, a nie mamy takiego pięknego obiektu tutaj, także zazdroszczę wam tego basenu i do władz miasta dbajcie o to. Dzisiaj robimy zawody w formie sportowej, ale mam apel właśnie do rodziców. Mam apel do rodziców, nie, nie oszczędzajcie na, na dzieciach, inwestujcie w naukę pływania. Nie chodzi tylko o wyczyn, o wyniki sportowe, o zawody, chodzi o wasze bezpieczeństwo. Pojedziecie gdziekolwiek nad morze, czy na jezioro, na obiekty otwarte, czy na basen, jesteście bezpieczni, naprawdę. A dziecku, dziecku sprawicie ogromną frajdę. Mieszkam w Dąbrowie Górniczej, ale tutaj, tutaj się wychowywałem, tutaj uczyłem się pływać, tutaj byłem ratownikiem na tym basenie. No potem wyjechałem, jak to się mówi, za chlebem, no i tam się urządziłem, aczkolwiek wracam tutaj bardzo często i podziwiam i wasz basen, i góry.
Sport jest bardzo ważny, ruch jest bardzo ważny. Ja sama oczywiście też rozumiem, jakie to jest duże wyzwanie, jak się bardzo intensywnie pracuje, prowadzi się dom, ma się dzieci, to tego czasu rzeczywiście brakuje. Natomiast chyba nie ma nic ważniejszego niż taka aktywność Bycie aktywnym i dbanie o aktywność. I to nie ma związku z jakąś szczególnym, myślę, że wyglądem i szczególnymi predyspozycjami. Każdy z nas może potruchtać, pobiegać, pojeździć na rowerze, właśnie popływać, co jest bardzo zdrowe, a jest to bardzo ważne, bo jest to profilaktyczne działanie dla naszego zdrowia i do tego zawsze wszystkich zachęcam. Życzę przede wszystkim wspaniałej zabawy, bo po to to robimy, żeby dobrze się bawić. Oczywiście będą ci, którzy staną na podium, zdobędą medale, zdobędą te najwyższe wyróżnienia, ale każdy z uczestników, myślę, że tutaj będzie pokonywał sam siebie, czyli swoje słabości, swoje ograniczenia, swoje wyzwania, więc tego życzę, żeby tutaj w tym miejscu dzisiaj spełnić pewnie swoje marzenie i pokonać swoje słabości, bo to jest w życiu najważniejsze, żeby dbać o siebie i powolutku, bardzo systematycznie być codziennie lepszą wersją samego siebie, jak się ostatnio pięknie mówi.